Pawełek! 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 Pawełek. Najlepszy możliwy wybór.
Double tap. Yeah, yeah. Like that.
Ja byłam w ogóle w t-shircie Adidasa, w takim dzierganym kapeluszku.
Show you my ways. Gotta get you some, so come out and play. Gotta get you some, so come out and play. Give me all the vibe, all the shine, all the glamour. Can I get a round of applause for the camera?
I ona przyszła w tym kapeluszku, ja mówię, okej, dobra, idzie przyszła żona. Mhm.
Miłość mojego życia przyszła na naszą pierwszą randkę na kacu. To dobrze się składało, bo akurat w tamtym momencie życia byłem na śmietniku historii.
Ona ma pizzę z frytkami. Literalnie jest tam pizza z frytkami.
Ile mamy podejść?
To poproszę bliżej.
No, daj mi buziaka.
Ty mi zawsze mówisz, że za mało chodzimy na randki, więc teraz nie ma.
15 do wyjazdu.
Jak oni się tam znaleźli? Chciałem przede wszystkim powiedzieć, że 5 lat temu niejaka Maria Markowska uznała, że to jest dość i że już ma dosyć tych wszystkich facetów i ona teraz będzie miała swój ten taki czas singielstwa. Więc no chciałem was powitać jakby na piątej rocznicy tego wydarzenia. Oto jest Maria Markowska-Zalewska.
To ja poradzę.
I koniec, po plecach.
Bo czuję, że nie do końca mam oparcie, tak? Tu ładnie się postarała. No co ja?
Ja tak profesjonalnie nie podeszłam do sprawy.
Spróbuję zrobić taki...
No ładnie.
Spoko. Spoko.
Ja pamiętam, jak próbowałem uspokoić zszargane nerwy Pawła. Był taki zestresowany przed tymi zaręczynami. Powiedziałem mu tak: słuchaj Paweł, myślę, że jakkolwiek się oświadczysz, to ważne, że zrobisz to będąc Pawełkiem. Dopóki będziesz Pawełkiem, to Marysia będzie zachwycona.
Jak skończyliśmy spisywać protokół przedmałżeński, to zawsze pytam, to jest takie miejsce na uwagi i zawsze pytam, czy może coś dodać, czy jest jakaś uwaga, jakaś myśl, którą chciałby narzeczony, narzeczona dopisać. I Paweł chyba jest pierwszym, który powiedział: chcę. I to było bardzo krótkie, bardzo krótka myśl. To wszystko to z miłości.